Sześć rzeczy, na których trzeba zwrócić uwagę, wybierając assistance awaryjny. Pierwsze. Limit kilometrów. Każde z towarzystw ubezpieczeniowych określa ten limit jako pulę do wykorzystania w ramach ubezpieczenia. Może to być sto, dwieście, trzysta, pięćset. Może być bezkilometrowy, czyli bez ograniczeń ilości kilometrów w Polsce, a z ograniczoną ilością kilometrów do wykorzystania za granicą. Więc to jest po prostu ściśle określona ilość kilometrów, jaka jest do wykorzysta- do wykorzystania w ramach tego ubezpieczenia. Drugie. Limit jednorazowego wykorzystania. Niektóre towarzystwa ubezpieczeniowe do swoich assistance wprowadzają limit jednorazowego wykorzystania. Więc yy, przykładowo w polisie jest oznaczone, że yy, owszem, nie ma limitu kilometrów na Polskę, ale nie więcej niż na przykład sto dwadzieścia kilometrów czy sto pięćdziesiąt kilometrów jednorazowo do wykorzystania. Trzecie. Franczyza kilometrowa, czyli po ilu kilometrach zacznie działać dane ubezpieczenie. Zdarzają się towarzystwa, które określają, że jeżeli chodzi o holowanie, to scholują Cię jak najbardziej, ale pod warunkiem, pod warunkiem, że będziesz powyżej dwudziestu pięciu kilometrów od domu, powyżej pięćdziesięciu kilometrów od domu, że dadzą Ci auto zastępcze, ale pod warunkiem, że będziesz znów pięćdziesiąt kilometrów od domu, więc mogą się zdarzyć właśnie tak zwane franczyzy kilometrowe, czyli określenie, w którym momencie dopiero to ubezpieczenie zacznie działać. Cztery. Ilość razy do wykorzystania w ciągu roku. Zwykle jest to około dwóch razy, ale to też jest, że tak powiem, zmienna, którą różnie towarzystwa określają, więc tu też warto by było dopytać, czy to ubezpieczenie, ten assistance, który posiadasz Ty, ma jakieś ograniczenia co do ilości wykorzystań w, w ciągu roku. pięć. Zakres, czyli jak co masz dodatkowo w ramach tego assistance'u. Może to jest właśnie pojazd zastępczy, może to jest pomoc i nocleg w podróży, bądź jakiś inny dodatek związany z ubezpieczeniem, bo te dodatki mogą się różnić pomiędzy towarzystwami ubezpieczeniowymi. sześć. Czy dany assistance działa w kraju, czy za granicą? Czy działa tu i tu? Więc tutaj też jest to odgórnie ustalone w wariancie assistance, gdzie to ubezpieczenie może Cię scholować, gdzie to ubezpieczenie będzie działać. Każde towarzystwo ubezpieczeniowe oferuje taki assistance na swoich zasadach.
Zwykle jest tak, i to robi niestety dziewięćdziesiąt dziewięć procent firm, że przedłużając O C lub A C, trzeba się zadeklarować, czy chce się mieć taki assistance. Jest tylko w zasadzie niewiele firm na rynku w Polsce, które oferuje taki assistance osobno. Więc bardzo istotne jest to, że jeżeli zamierzasz taki assistance sobie wykupić, musisz powiedzieć o tym przy okazji rozszerzenia czy przy okazji odnowienia polisy O C czy A C. Na moim kanale na YouTubie, oczywiście i na profilu na Facebooku znajdziesz również wiele przydatnych informacji na temat tego, na czym polega taki assistance, co to jest ten assistance. Znajdziesz też wiele przydatnych filmów z zakresu właśnie ubezpieczenia auta, domu, życia czy podróży. Więc zapraszam Cię serdecznie do zasubskrybowania i do bycia na bieżąco z tymi różne, różnymi niuansami związanymi z ubezpieczeniami. Pozdrawiam. Beata Gut, Targowica Miejska, Pawilon trzydzieści trzy, Końskie.